Hej, cześć, witajcie, z tej strony Krukson. Yy, dzisiaj jest drugi odcinek, który nagrywam. Nie, to nie jest drugi odcinek. To jest trzeci odcinek, który dzisiaj nagrywam. Super. Dobra. Yy, walić to. To jest Road trzy, nowy Pokémon. Chyba. Mam to gdzieś, na każdej nowej drodze będę łapał poka. Czy nowej, no po prostu na nowej drodze. Dobrze, dobrze, zjemy, zjemy. Zjemy, jeśli zjemy, nie bojemy. Dobra, lecimy Premier Ballem. Złapiesz się? A teraz słowa mądrości dla wszystkich tutaj zebranych gości. Dla. No łap się! O ty! Tereska! Do mnie! Tereska, bo jak ty mu przygrzmocisz, to ino raz! X D. No Tereska, no, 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 dawaj, dawaj się nie poddawaj. Ja chcę tego Cyndaquila, on ma typy później stalowo-elektryczne. To jest idealna kontra, ale jest okej. Stal kontruje. Stal kontruje rośliny. <laughs> Boże, ja już totalnie nie będę trafiał, nie? No musisz się złapać, no mus jest, no bo było, nie mus jest. No złap się, proszę cię. Proszę cię, no łap. Jest! Dobra. Jak nazwać Cyndaquila? Jak nazwać bestię? Taką małą bestię, taką malutką, pomalutką, ale bestię. Elektryczna bestia. Nie będzie się nazywał mm. Chociaż mógłbym się tego nazwać. Jak się nazywa elektryczna bestia? Spartakus. Nie no, Spartakus nie. Mm. Wiem, jak cię nazwę. Sparki. Sparki to... Nie wiem, skąd on jest nawet, nie? Dobra, na razie chcę sieć w mojej drużynie, a później oczywiście yy, moja super osoba, czyli moja kuzynka, która aktualnie siedzi u mnie w pokoju i gra na moim Nintendo, yy, będzie ekspirami ciebie. Ja już powoli muszę ten skład robić jakby, nie? Ale myślę, że Sparky... Ej, Sparkiego nawet nie trzeba aż tak levelować. Znaczy on i tak jest słaby, nie? Ale... Nie trzeba aż tak.
A w ogóle ty się bardziej w czym specjalizujesz, bo tak niezbyt wiem. X. Ty się bardziej specjalizujesz. Okej. Okej. Jesteś super. Bo ty masz wszystko równe, przez co... No nie powiem, że no nie, nie jesteś dobry, bo jesteś bardzo dobry. Ale będę musiał cię... Jestem głupi. Mam Rare Candy. Dam Sparkiemu. I ludzie! Pierwsza ewolucja na nagraniu! Aniu, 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 aniu. Pierwsza ewolucja. Macie! Macie! Dobra! Macie kujawę. Proszę bardzo. No. Czy teraz masz już te typy stalowe? Stalowo coś? Tak, jest już stalowa. Oki. Stalowy. A i w sumie bym go dał y, na pierwsze miejsce. Bo Cthulhu tak troszeczkę, bo troszeczkę, ale y, jest zbyt y, słaby. Zbyt słaby. No po prostu nie jest y, tutaj mile widziany. X D. Nie wiem, cokolwiek. U. Dobra, Spark. Hypnosis. O ty ciulu bobrze! Było jakieś nagranie kiedyś. O ty ciulu bobrze, o ty ciulu! Nie pamiętam, kto je robił, ale o ty ciulu bobrze. Nie będę oczywiście teraz mówił tutaj prawdziwej wersji, bo wiem, że oglądają mnie osoby młodsze. Czyli na przykład, nie wiem, takie małe, takie małe kurdupelki. Dlatego nie <laughs> będę tylko tego mówił. No i może dlatego, że nie mam jeszcze y, skończonych y, tylu lat. Ile potrzeba, żeby mówić takie słowa. Pomijając to, że poza nagraniami... A w sumie dobra, to co się dzieje poza nagraniami, to się dzieje poza nagraniami. Okej? Okej. Wy nie musicie wszystkiego wiedzieć. Bo później, bo później będziecie yy, wpłacać mi pieniądze <laughs> na live. A jak będziecie mi wpłacać pieniądze na live, to ja później jestem zły. Powinniście te pieniądze sobie zachować, a później sobie kupić y, statek, a później mnie wozić nim, a nie. Tu, tu, tu. Teddy Ursa mogła być. Czyli dobrze, że mam tego poka. Dobra, y, płyniemy, płyniemy, bo gdzieś tu jest Pokémon eventowy. Ja to wiem. Y, to jest Pokémon eventowy gdzieś. Y, wiem, że tam y, się wydarła przed chwilą moja kuzynka, bardzo za to przepraszam, Boże, ja już nie wiem, co ja mówię. Y, tutaj jest Pokémon eventowy. Nie, tutaj nie ma Pokémon. Jako ty jesteś? Delta coś tam. Scyther ze styl stalowego poka.
Mm-mm. Znaczy ja mam stalowego poka. To jest randomizer, czyli w sumie nie musi być Scyther. Ale nie. Po prostu niezbyt mi się widzi trenować y, cokolwiek, co y, normalnie. Znaczy ja nie wiem, czy to będzie Scyther, nie? To może nie być Scyther. Scyther. W ogóle ja wszystkich omijam. Co? Nie jest ta droga? A możliwe. Mecz, Mechi Town. Luke, coś tam. Nora, no Boże, ja chcę spokój. Ja nie chcę... Nie, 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 nie. Kiedy mówisz do kogoś, nie chcę walczyć, a on... Co? Dobra, to walczymy. Yy, może wracaj? Cthulhu, zajmij się nim. Okej. Spisałeś na siebie ta, teraz wyrok śmierci. Okej. Dobra, Sparky powoli trenuje. Totodile. Wy teraz spisaliście na siebie wyrok śmierci. No ale dobra, nie, nie. Mnie to interesuje. No nie. Riolu. Nie boję się Riolu. Totalnie. W ogóle te wszystkie Pokemony będę musiał wyekspić do levelów trzydziestych drugich? Może? Mime Junior. Ja w ogóle na startera mogłem mieć Mime Juniora. To jest dosyć śmieszne. I teraz z nim walczymy. I Electivire. A i w sumie może on mógł znać yy, Low Kicka. Low Kicka. Właśnie tak. A Low Kick możesz poznać Diga. Zamiast Mudslapa? Chętnie. Dig taki troszeczkę silniejszy. Yy, troszeczkę <laughs> silniejszy Mudslap. Właśnie to. Dobra! No, no, do widzenia. A w sumie yy, Mudslap to jest taki troszeczkę silniejszy Sand Attack. Dobra, nara. Idź sobie. Idź sobie, Nora, ty, ty łosioście. Tylko jak się biega? O, dobra. Tym się biega. Zetką. Ale nie wiem, jak włączyć, żeby biegać cały czas. Dlatego tego nie zrobię. Ale wiem, że gdzieś tutaj jest trawa. A ja bym jeszcze jednego poka dzisiaj złapał. A później nie wiem, coś zrobimy fajnego.
Tutaj? Nie. Tutaj nie jest. Nie ma trawy. To jest ta tajna baza w ogóle. Ja w te tajne bazy też będę musiał się pobawić. Na nie moje nieszczęście, bo ja nie lubię się bawić w te tajne bazy. Bo to mnie zawsze denerwuje, dlatego dam to po prostu, nie wiem, kuzynce, niech ona się denerwuje. Fajniej będzie. Albo w sumie, tak nie mam co robić zbytnio teraz na odcinku, to wiesz co? Kupię od ciebie. Kupię. Kupię to od ciebie. No, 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 dobra, dobra, aha. Pięć tysięcy. Dobrze, proszę. Proszę bardzo. Ja, ja pieniędzmi nie rzucam, ale okej. Dobry. Forest chcę. Będę mieszkał w lesie. Jak taki bushman. No, mam tableta. Mhm, dobra. Ło, ale ładnie. Dobra. Pod E? Nie, jak go muszę zarejestrować najpierw. Chyba. Chyba powiedział. To jest tablet. Yy, Okej, to to będzie pod T, a ten flet będzie pod E. Dobra, czyli jak robimy E, to możemy się w coś transformować. Na przykład w Darkrai kultystę. Jak robimy T, yy, to no. Yy, place item. Nie, to nie będzie place. T. Fossil Maniac. Level Trainer bym chciał. Bo na nim da się ostro poekspić. Teraz tak. Move Deleter y, jest gdzieś. Name Rater też gdzieś jest. Mark Worker. Co to jest Mark Worker? Mark Worker. Daycare Agent. Dobra, nara. Kupimy sobie go, bo on będzie ok. Ehe. Jeszcze powinna być gdzieś tutaj siostra Joy. Się tak zdaje, nie? Że powinna być gdzieś tutaj siostra Joy. Fly Guy, North. No dobra, no to Pika Taxi sobie chociaż kupimy. Teraz Decoration. I możemy jeszcze jakąś statuę. Terrakion Plush. Charizard, bo to jest mój ulubiony Pokémon, to sobie kupię Charizarda. Teraz Place. Decoration. Charizard Plush. C jest na y, to, ok. To ja chcę, żeby on tak stał tutaj, tak ładnie. Chcę, dobra. No!
Ja nie chcę, żeby ten Charizard tutaj tak stał. T. Delete item. Ok. T. Play item. Decoration. Charizard. Plus, ok. Tu. C. Dziękuję. Tak. Widzicie, jakiego mam ładnego Charizarda? Mm, dobra. T. Ja bym jeszcze coś kupił. Yy, jakąś dekorację. Na przykład Blastoise Plush. Myślę, że to może być ok. Jakby takie dwa tutaj, takie tytany będą stać. Nie! T. Place. To będzie długa noc. Długa noc, właśnie tak, długa noc. Dobra, tu będzie Blastoise, widzicie? Takie dwa słodziaczki będą stać. Ja ogólnie będę zbierał te maskotki. Dobra, T. Place item. Functions. Yy, Pika Taxi. I on jest na C. To tak, tu będzie pisał, yy, pisał, właśnie tak pisał. Gość Pika Taxi. Tutaj on będzie sobie stał. Yy, T. Place. Market Worker, który będzie sobie stał na przykład tutaj. Ten Market Worker to... Ej, u niego jest sporo rzeczy nawet. Nawet się opłaca. Yy, a, i T, jeszcze raz. Place, item, function. Nie to! To. Nie to. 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 I on ma być gdzieś tutaj niedaleko. C. I tutaj ma być on. I mogę tutaj trenować moje Pokemonki. Jej! Dobrze. Na przykład na dwudziesty level. No i teraz y, on daje mi Audino, tak? I ja te Audino będę y, zabijał. Po prostu. I sobie będę tak farmił exp. Expik będzie sobie farmił. Więc y, będę expił wszystkich chyba do trzydziestych szóstych. Iron Defense. Y, nie chcę tego ataku, ale się przyda może kiedyś. Jakbym chciał nauczyć. Już poka. Drugi Audino, nie? No i tak po prostu lecimy cały czas. No i on znowu Healing Wish i znowu umarł. Nie? No i tak po prostu będziemy sobie expić. Myślę, że spoczko sposób. Znaczy, potrzeba siana. Sporko. Sporko, właśnie tak, sporo po prostu y, siana trzeba. Ale myślę, że to nie jest aż tak duży problem.
Jakby na spokojnie da się wyekspić tutaj dużą ilość Pokemonów, a wystarczy, że wrócę się tam i poekspię, yy, poekspię, no poekspię. Powalczę z trenerami. I to będzie tyle. Nie? Więc, yy, no. Film ma piętnaście minut. Ej, co wy pojedzie na taki krótki filmik, bo mi się już nie chce. Znaczy nie chcę, no po prostu, yy, nie. Dobra, to wiecie co, to ja zakończę film. Po prostu teraz. Mam yy, te trzy Pokemony. Wyekspię do level trzydzieści sześć, jakoś tak. No i cóż. Był z wami Krukson. Pa, pa.